Hej, hej kochani, pozdrawiam Was z urlopu. Spędzamy go w województwie kujawsko-pomorskim nad jeziorem w Wąsoszu. Ja dzisiaj zostałam zabrana przez dwóch dżentelmenów, mojego syna Miłosza i mojego chrześniaka Bartosza, na wycieczkę po jeziorze rowerem wodnym, także korzystam, opalam się. Powiem Wam, dziś nad ranem była ta pełnia w wodniku. Wczoraj wieczorem poszłam wraz z zachodem słońca obmyć moje kamienie, moje kryształy. Później poszłam sobie spojrzeć na piękną pełnię księżyca z drugiej strony, gdzie jest takie mniejsze jezioro. Puściłam intencję, żeby po prostu mieć zawsze odwagę być sobą, być taka, jaka jestem, nie przejmować się opiniami innych ludzi i nie pozwolić innym ludziom narzucać sobie jakichś konwenansów. Po prostu zależy mi na tym, żeby zawsze w każdej sytuacji być sobą. I tego też również Wam życzę, gdyż ta pełnia wodników właśnie mówi o takiej wolności, o takiej prawdziwej wolności i buncie przeciwko jakimś normom społecznym, narzucaniu przez władzę czy przez inne jakieś zwierzchnictwa nam tego, jacy mamy być. Nikt nie musi być pod jakąś linijkę, pod ramkę. Zawsze starajmy się być sobą i po prostu korzystajmy z życia. My jesteśmy teraz na wakacjach. Powiem Wam, owszem, inflacja inflacją, wszystko jest droższe, ale cóż są warte pieniądze? Pieniądze są warte tylko tyle, ile możemy za nie kupić. A jeżeli możemy sobie na przykład na urlopie, na wakacjach dać odrobinę szczęścia i radości dzięki właśnie tym pieniądzom, bo one nie są nic warte, to są tylko papierki albo monety. Jedyne co, no to jest to, co za nie kupimy, albo co, jak spędzimy właśnie czas, wykorzystując te pieniądze i zbieranie, oszczędzanie, czy to ma sens? A kto wie, co będzie jutro. Dziś jest pięknie i korzystajmy z tego piękna. A ja Wam zaraz pokażę moich dwóch cudownych dżentelmenów, którzy zabrali mnie na wycieczkę. Patrzcie, jak tutaj jest pięknie. I cóż nam dzisiaj więcej potrzeba do szczęścia?
Pozdrawiam Was, kochani, życzę Wam pięknego dnia i cudownej celebracji pełni. Dziś w nocy była pełnia, ale jeszcze dziś, jutro będziemy pod wpływem energii tej pełni, więc korzystajcie, puszczajcie intencje i życzę Wam, abyście zawsze mogli być sobą. Buziaki, pozdrawiam cieplutko i energetycznie.